8,5 stopnia.
Dawaj, walimy na ryby! Walimy na Krzyżannę, na ryby.
Walimy, walimy.
Na grube leszcze.
Tam karasie będą brały. One w grudniu dopiero się ruszą.
Karasie?
W grudniu!
W grudniu! W grudniu będą brały karachy.
No, karasie.
A teraz jedziemy na leszcze. Zobaczymy, co się dzieje na Krzyżannie. Zaraz wam tutaj, no, tutaj Bronisław.
Mogą być ostatnie chwile. Mogą być ostatnie chwile już.
Bronisław 2. Kozy lotają, trzeba uważać. O! Są wędkarze, są wędkarze.
Jest wędkarz.
Nie ma stabilizacji obrazu, bo się ręce trzęsą.
No to są, no nie, to są nasze polskie drogi.
Ale pokazujemy, pokazujemy wody, pokazujemy wodę.
Jest jedna woda, druga woda.
Pokazujemy wodę. Piękna woda. Już trochę martwica się robi, ale my jeszcze będziemy atakować. Dobra, później się jeszcze z wami połączymy, jak coś będzie dłubać.
W brzuskach prawdziwki siedzą.
W brzuskach prawdziwki.
<laughs>
Zobaczymy, czy są.
Lekko. Słychać jak rosną.
Papiżoki są.
Słychać jak rosną.
<laughs> Papiżoki. Zjeżdżamy. Po trupach do celu. Dawaj, Waluś.
Ekstremalna jazda.
Offroad. Damy radę?
No tu wieje, tam nie wiało, patrz. Tu taki boczny jest, zawiewa.
Damy radę.
Zobaczymy na razie.
Zawiewamy. Zjeżdżamy z górki. Ale nie jest źle, nie jest źle.
Na z górki na pazurki. Na razie jest ok.
Na razie jest gitares.
Dalej było gorzej.
Ale coś czuję, że dzisiaj połowimy. Połowimy.
Się okaże.
Połowimy, połowimy. W kościach mnie łamie, nie? To nie osteoporoza, tylko to jest to, że ryby będą brały, nie? Dawaj, Damiano. Jak będę miał wielu subskrybentów i wielu obejrzeń na YouTube, to sobie kupię taki samochód, żebym mógł po takich dziurach jeździć, nie? Jakiegoś jeepka albo coś, nie? Także subskrybować, nie? Żeby nie było lipy. <laughs> A my damy z siebie wszystko na tych filmikach, nie?
Nieźle.
Już jesteśmy, już jesteśmy, już prawie jesteśmy.
Nie widać, wędkarzy nie widać.
Wędkarzy nie widać, ciemno, zimno i do domu daleko. Jak to się mówi? Pokaż mi tu wodę, jak to wygląda. Ładnie, ładnie. Akurat wiaterek taki boczny, odchodzący, no. My już rozłożeni, czekamy za rybkami. Damiano rozwalony. Bierze coś?
Na razie nic, nic. 20 minut. Łowiłem i nic.
20 minut, nic się nie dzieje. Dobra, zobaczymy, jakie mamy zanęty. Co tu mamy ciekawego? Pineczka, ziemia i zanęta. Zanęty nie będę zdradzał, bo to jest mój sekret, nie? Ja tylko na nią łowię, nie? <laughs> Nie, to jest megamix leszczowy. A Damiano? Damiano co tam ma dzisiaj?
Marcepan i pineczka. Próbujemy na marcepan.
No marcepan karasiowy. Zobaczymy, co będzie się działo. No ładnie. Opatulony, bo trochę wieje, ale nie jest źle generalnie. Słoneczko wyjdzie wyżej, to będzie.
Żeby się rybka dubała.
Żeby tylko rybka jeszcze dubała, nie? A zobaczymy, co będzie się działo. Krzyżanna, piękne widoczki. Półtora godziny wędkowania, na razie nic się nie dzieje. Na razie jest lipa totalna. Ale próbujemy, próbujemy. Słoneczko wyszło, może o 10 będą brały. Chyba że już nie będą brały w tym sezonie, nie wiem, nie? Ogólnie jest ciężko u nas z rybą, żeby coś dorwać. Ostatnio na Zatoce Kołudzkiej też była lipa. Dzisiaj Krzyżanna i też jest lipa, nie? No zobaczymy, co będzie się działo. I jak, Damian, skubie coś czy nic?
Nie, no elegancko. Już człowiek jest rozpaczony, dynę musi walić. Ładna, fioletowa. Troszeczkę rozwodniłem ją, bo bebechy by mi wyżarło.
Damian, pijesz denaturat już?
To ja rozwodniłem i myk.
Denaturat, ja nie wiem.
Ale dobre.
Zlos na psy, ta Polska upada, nie? Paliwo drogie, wszystko drogie, alkohol drogi, to się przerzucił na denaturat.
Natura jest.
Pokaż, Damian.
Żeby nie było. Jest kolor odpowiedni.
Denaturat.
Jest.
Denaturat 100%, nie?
Jest.
Damian, współczuję ci, no ale takie życie, nie?
Weź.
Pozdrawiamy. Damian pije denaturat, nie wiem, jak wrócimy do domu, ale to jest nasz jedyny kierowca. Ale jakoś przeżyje. Wykręcę go czy nie?
Do jutra rano mamy czas.
Do jutra rana mamy czas. Denaturat zejdzie jakoś. Pozdro.
Kurwa drobnicy przy brzegu, nie ma okonka.
Damiano stwierdził, że na spinning połowi.
Na paproszka.
Na paproszka i rzuca. Może jakiegoś okonka się uda złowić, ale ciężkie warunki dzisiaj. Wiatrzysko.
Tak mu ten denaturat w głowie zagrał, że stwierdził, że na spinning się pobawi.
Pierwszy raz po jakichś 5 lat.
Żegnamy Was z tej pięknej wody. Dzisiaj byliśmy na Krzyżannie, ale generalnie nic się nie dzieje. Myślę, że w tym roku już to, co zostało złowione, to zostało i będzie ciężko cokolwiek złowić. Generalnie nic się nie dzieje. Damiana już nie ma. Położył się w krzaki, leży. Będę musiał pozwijać cały sprzęt i czekać do jutra, a stąd odjedziemy, bo po prostu za dużo wypił denaturatu i leży gdzieś w tych krzakach tam. Nie wiem, poszedł gdzieś. Ale Damian dojdzie do siebie. Jak dojdzie do siebie, to coś jeszcze ponagrywamy, a na razie dzisiaj jest lipa. Jeszcze coś tam mu zostało. Nie dopił wszystkiego. Co ten denaturat robi z człowiekiem? Pozdro, pozdro. Do następnego.